I jesteśmy dzień przed challenge'em. Jadę właśnie, bo jestem już w Warszawie, bo jeszcze miałem dwa zlecenia tutaj na miejscu. Idziemy do siedziby W K, żeby w ogóle zapoznać się z miejscem, z osobami tam decyzyjnymi za tą miejscówkę, bo kręcimy cały challenge w kolaboracji z W K Dzik. Ciekawy, nieoczywisty kolab. No i dobra, drugi temat jeszcze do ogarnięcia na dzisiaj. Tu nie ma klatki do S jeden, a uczestnicy muszą ją mieć. Więc lecę, żeby ogarnąć temat i żeby uczestnicy po prostu komfortowo mogli sobie popracować. Miejscówka, jak widzieliście, fantastyczna. Pierwszy raz tutaj byłem, strasznie mi się tutaj podoba i czuję, że będzie pełno fantastycznych ujęć, filmów i to będzie, będzie dobry challenge. No i to już dzisiaj. To już dzisiaj. Dobra, jesteśmy już na planie. Ogarniamy parę rzeczy. Między innymi rozstawiamy teraz setkę, stwierdziliśmy, że będzie tam. Jest Maciek, który będzie dzisiaj operatorem, reżyserem.
Prawie, prawie zwycięzca zeszłorocznej.
Prawie, tak.
Nie ma żalu.
Wykieruję ten odcinek. No i rozstawiamy sobie sprzęty. Konwencja w ogóle jest, no jak musieliście obejrzeć odcinek, musicie go obejrzeć, bo jest naprawdę bardzo ciekawa i będzie się działo, będzie grubo, będzie dużo stresu. Ja jak sobie wszedłem, to szczerze myślałem, że Dawid, który się gdzieś schował, który robi nam światło, przywiezie parę lampek, softboxy, a tu człowieku będzie pełnometrażowe w kino robione. No będzie grubo, ja się stresuję, co dopiero uczestnicy. Mamy jeszcze całkiem fajny zapas czasowy i będzie miło, przyjemnie. Przynajmniej dla nas, dla uczestników nie gwarantuję. To jest dziewiątka, patrzcie, to jest takie malutkie. Idealnie nadaje do takich rzeczy, co zaraz będziemy robić. Zakładam jeszcze Lumixa, bo potrzebuję kartę tu włożyć i dźwięk, żeby był dźwięk. Ja sobie będę siedział tutaj, uczestnik będzie tutaj, tam obok ciebie będzie Jurek, no i mamy kierowcę, mamy taki komplet. No żeby było fajnie, przyjemnie, żeby było YouTube'owo. To się wzięło z tego, że ogólnie mój challenge chciałem, żeby był taki YouTube'owy. Żeby tam było, wiecie, trochę emocji, żeby trochę poddenerwować. Jest podkręcona śruba, ale też uważam, że są większe te nagrody w tym roku, więc też niech się postarają. Powiem wam, że jak przyjechałem tutaj dzisiaj i zobaczyłem te światła, ja byłem trochę przera- ja byłem przerażony. Ja jakby tylko organizuję i, i sobie tam poświruję do kamery. Te światła, ci ludzie, te produkty, ta hala, nie? To jakby jestem mega ciekaw i fajnie, że to robimy. Dajcie znać w komentarzach, co uważacie w ogóle o, o tej inicjatywie. No, mamy tutaj S dziewięć już ubraną, mikroporty. Ta trasa jest krótka, ale inspiracją, nie ukrywam, były właśnie odcinki frizowe. Będą mieli opaski na oczy. Taką opaskę będziemy im zakładać. Super się cieszę, naprawdę jestem mega spokojny, że Maciej Jurek nagrywa to wszystko. To jest mega ogarnięty facet, zawodowiec i cieszę się po prostu, że jest ze mną dzisiaj na planie, bo jestem po prostu totalnie spokojny o ten przebieg i to jest właśnie to doświadczenie, którego potrzebuję tu w tym odcinku. No i cieszę się, że w ogóle jest cała taka ekipa, bo nam trochę urosła w kontekście zeszłego roku. Zaraz będziemy jechać właśnie po uczestnika.
I myślisz, że całą taką zgrzewkę sprawiamy?
Nie, no myślę, że bierzemy jednego, nie?
Sztukę?
No i potem będziemy sobie dobierać. No i suplementy weźmiemy jako cały pakiet.
Jedzie samochód po uczestnika, zakładamy mu opaskę, wieziemy go, on nie wie, gdzie jedzie, on nie zna żadnego zadania i nie wie, co będzie dzisiaj robił. Przyjeżdża tutaj i mocno wierzę, że uda się zrobić taką ciszę, jak makiem zasiał. I on dalej tutaj wprowadzamy go w tej opasce, gdzieś w tamte okolice. Wezmę pod rękę i każdemu od razu powiem, bo jak ja mu mówię zadanie, to on nie wie jeszcze, jaki ma ten produkt.
Dwie minutki i wjeżdżamy z pierwszym uczestnikiem tego pięknego dzisiejszego dnia. Jedziemy Lexusem, oczka zakryjemy i jedziemy do dzika.
Dzień dobry, tutaj operatorzy na backstage'u i właśnie czekam, aż pierwszy uczestnik podjedzie. Dla mnie to są emocje, a co dopiero dla tych ludzi. No i co? Czatujemy, zaraz zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że będziecie usatysfakcjonowani.
Ale dalej będzie ciężko. Dobra, dobra, dobra. Dobra, jakiś progi to mój. <laughs> Mega śmieszna sytuacja, nie? Powiem ci szczerze, że...
No, to jest YouTube, to jest content. No już mamy pierwszego uczestnika, już się zaczyna dobra zabawa.
To jest
Zrobimy tak, że pogadacie z nim, żeby on was poznał, żeby wiedział, że wy to wy. Spoko. Chodźcie, przedstawicie się i sobie poczekacie już. Timer odpalimy.
timer!
Timer. Znaczy mam na telefonie, ale ten drugi, godzinny. Słuchajcie, Patryk już, czyli pierwszy uczestnik, działa. Szczerze mówiąc, to jestem zaskoczony, że to jest tak ciężkie zadanie. Jak sobie projektowaliśmy ten cały challenge, nie sądziłem, że będzie aż tak ciężkie. Więc naprawdę chapeau bas, jestem bardzo ciekaw, co nam z tego wyjdzie. No jak widać, jest bardzo dużo zmiany tego światła i to bardzo mnie cieszy, bo wiem, że to będą różne rezultaty potem finalnie gdzieś w odcinku i po prostu będzie to, i każdy film będzie inaczej wyglądał. Każdy uczestnik może sobie włączyć, wyłączyć górę. To jak widzicie, Dawid cały czas się tam śmiga sobie i ustawia te światło, są różne kontry. Są też pełne światło, więc możesz zrobić wszystko. No tylko właśnie szybko, wszystko trzeba tak, wiecie, ładnie usegmentować, więc ciekawe, jak to wyjdzie w praktyce.
Czy wiesz, ta mała ilość czasu, yy, duży stres i jakby podejmujesz decyzję, ej, zobaczenia, albo otworzę to okno, zobaczę, co się wydarzy, nie?
No.
No to to jest yy, jakieś tam opanowanie i myślenie o tym, co się robi, nie?
No, no pewnie.
Więc tak, totalnie na plus jak dla mnie.
Jest to część tego, na pewno.
Jest mało czasu.
Bardzo ciężkie zadanie. Mało czasu, ciężkie zadanie, ciężka miejscówka, dużo rzeczy do zmiany, a przez to jest też dużo czynników, które musisz, nad którymi musisz myśleć, więc tak.
Mało czasu. Dużo setupów strasznie, dużo scen, dużo dynamiki. No nie jest to łatwy moment. Nie, nie, nie jest to łatwe zadanie.
Reklamowaliśmy batona z Patrykiem. Patryk, y, widzę, że jest bardzo stanowczy. Ja już to mówiłem parę razy, ale powtórzę to znowu. Strasznie stanowczy w swoich decyzjach. Widzę, że jak ma jakąś wizję, to w ogóle nie da się z nią zmierzyć. To jest po prostu jego. Staraliśmy się coś czasami sugerować, oczywiście neutralnie, ale w ogóle tego nie przyjmował. Miał swoją wizję, koniec, kropka. I tak to robimy. I w sumie tak to robiliśmy. Na koniec musieliśmy trochę przyspieszyć, bo czas, widziałem, że go trochę zawiódł, ale wyciąg.
Ale tak na styk było i dobrze.
Wyciągnie, wyciągnie z tego. My stołujemy się właśnie już batonami po nagrywkach.
Lecimy po drugiego uczestnika, no zobaczymy, jak będzie się sprawdzał. Ten naprawdę dał czadu. Jestem ciekawy, jaki będzie kontrast przede wszystkim pomiędzy nimi, jakie podejścia, czy będzie jasno, czy będzie ciemno, a zobaczycie wszystko.
Trzeba się postarać, byłoby łatwiejsze, gdyby no tyle nie kombinował, ale wydaje mi się, że to po prostu było tego warte. W takim sensie, że po prostu lubię fajne, dopracowane ujęcia, które pracują, które po prostu mają e, charakter. Wydaje mi się, że z zapaloną administracją, e, tymi szprosami przez okno mogłoby być mniej efektu, ale to też zależy od formy, zależy od y, stylówy, więc wydaje mi się, że każdy na swój sposób powinien sobie z tym poradzić. Ja akurat lubię tak.
Jedziemy po kolejnego uczestnika, nawet jesteśmy tak w tajmie zaplanowanym, dzięki ChatGPT, że dobrze to zaplanowałeś. No i jest ciekawie, bardzo ciekawe zadanie, ciężkie, ale już to mówiłem cztery razy.
Tak.
I już dajmy spokój Patrykowi, bo dużo emocji na dziś.
Potwierdzam, było ciężko, ale bardzo fajnie. Dziękuję Szymon, dziękuję wszystkim za tą inicjatywę.
To my dziękujemy.
Mam nadzieję, że fajnie się pracowało ze mną, także dzięki wielkie.
Zajebiście.
Do zobaczyska na spotkaniu online.
Timer, zdejmujecie opaskę. Witamy w W K Dzik. Startujemy pierwszą godzinkę i powodzenia. Jest drastyczna różnica pomiędzy Patrykiem a Maćkiem. Patryk pierwszy uczestnik. Maciek po prostu chyba za, od razu tak załapał, co potrzebuje i, i też od razu egzekwuje to, co, co, co ma w głowie. W głowie. To mi się tak najbardziej rzuciło z tym światłem. Czyli potrzebuję tutaj to, tutaj tą lampę, tutaj tą i to już jest, wie, wie co to daje, nie? I to jest fajne. To po prostu widać, że, że, że ma to gdzieś tak w palcu.
Co? Nie nadaje się na kamerę?
To się nadaje do kamerowania.
No powiedz wszystkim, jaki jesteś szczery.
To się nadaje do kamerowania. Ja bym się, ja bym się skupił bardziej na produkcie, nie? Na razie mamy dwóch uczestników. Każdy z nich skupił się na ćwiczeniach. Tutaj jest teraz e, koszykowa, przedtem były ćwiczenia i dopiero na końcu wchodzi produkt jako taki, nie? Ja bym bardziej się skupił na razie, jestem ciekawy, czy ktoś to zrobi, na przykład na wyciskaniu dzika, nie?
Żeby bardziej uwypuklić sam produkt, bo jeżeli to ma być film reklamowy, to można by było więcej go użyć w całości formy, nie?
Starczy?
Wystarczy.
No i słuchajcie.
Nie, nie, dobra, jeszcze dwadzieścia sekund, czekaj.
A.
Już bez was, zaraz do was wrócę. Ja sobie...
Dobra, skoro jest to making of, to e, rzecz, o której jakby na odcinku nie wyczujecie, będzie zmiana e, aktorki. Zuza musiała po prostu uciekać z, pry z prywatnych powodów, co szanujemy, rozumiemy. E, I tak musiało być. Więc znaleźliśmy backupową e, dziewczynę, która po prostu no, zesłapujemy. E, chodzi o to po prostu, żeby uczestnicy mieli te same warunki i to było dla nas bardzo istotne. No i trochę nas to zaskoczyło, że tak losowa sytuacja, ale wybrnęliśmy. Już jedzie, więc trochę nam się to przesuną nagrania, ale będą dwie osoby, kobieta, mężczyzna, każdy będzie miał równe szanse i o to w tym challenge'u chodzi. Jeżeli chodzi o Maćka, zupełnie tutaj większa kontrola taka nad światłem, nad pracą z aktorami, nad pomysłem, nad optymalizacją swojej pracy w kontekście czasu. To jest mocne, że zamknął się tutaj, potrzebował te, te, te ujęcia i sukcesywnie sobie nad nimi pracował. To było fajne. I w porównaniu do Patryka był w zasadzie jeden setup taki oświetleniowy i ten czas tak nie uciekał. To było super ważne, bo jednak to jest godzina, wiecie. Myśmy w ogóle tak sobie wszyscy wychillowali, bo widzimy, że jest dziesiąta minuta, piąte, siódme, ósme, dziewiąte ujęcie nagrane, nie? Więc
Była jedna
Fajnie. A w ogóle ty pracowałeś na Lumixach?
Nie. Stop. Pierwszy aparat, jaki kiedykolwiek kupiłem, właśnie to był Lumix G X osiemdziesiąt. Ten taki malutki, kompaktowy.
A, pamiętam, ja też miałem, kurde.
E, to był pierwszy.
mamy w lewo.
Tutaj?
Tak, trochę za dużo. Poziomie. Tarcza dzienną porcję elektrytu.
Ale jazda.
Mamy pana Patryka już na planie, ogarnia sobie sprzęt. Jest to filmowiec ślubny, więc zobaczymy, jak się tutaj odnajdzie w tym całym anturażu. Mamy zmianę modelki, uratowaliśmy sytuację, dziękujemy Kubie na miejscu, że się udało ogarnąć, że ktoś poświęca swój czas i doceniamy super.
Inni ładowali profil sobie, czy nie? Ten kamery działały im, czy...
Yy, poprzedni, ale mu się nie udało go załadować, jakiś fuck up wyskakiwał i nie wiem czemu.
Właśnie mi też się nie udało. Cały czas pewnie dziwna sprawa.
Nie powinno tak się dziać.
Dobra, musicie sobie po swojemu pewnie poustawiać.
No.
Zrobić taki setup, że on na przykład na jakimś boksie tam na tej sali siada, mhm. Jest takie dramatyczne światło tylko z góry, jakby w czarnej, pustej przestrzeni był, nie? Że on jest, wiesz, po prostu tak oświetlony z góry dramatycznie, tylko tło jest.
Muszę to, słuchaj, skonsultować, bo w sumie mamy pierwszy raz taką sytuację, że jest jakby pomysł podany i żeby go ubrać, ale poprzednio robiliśmy tak, że było na zasadzie, że ja tylko jakby daję sprzęty w konkretne miejsce, nie? I teraz pytanie, jak to robimy?
No.
Czy rzeczywiście ja na podstawie opisu mam coś od siebie zaproponować?
Znaczy mi się wydaje, że jest legit, bo wcześniej przy pierwszym też było, że on zrób kontrę, no ty zrobiłeś kontrę, nie?
Mhm.
Tu też mamy podobnie, no że chcesz tak z góry światło, no to
To coś dramatycznego z góry, jednopunktowe nawet, takie,
Okej. Dobra.
jakby będziesz widział wizjer, no i on ci mówi w prawo, w lewo lampę, nie?
wiesz, taka scena.
Okej, dobra.
No to tak jak było z każdym innym uczestnikiem, nie?
Czyli podobnie robimy. Dobra, dobra.
No.
Też jak długo, wiesz, Czy to dużo czasu zajmie, bo mam godzinę, nie? Jeżeli, jeżeli mamy się pieprzyć pół godziny z ustawieniem światła jakiegoś na jakiejś scenie, to trudno.
Musisz sobie to ty wyczuć.
No.
Ja muszę, bo właśnie nie wiem.
Musisz to wykalkulować.
Okej.
Znaczy ja ci mogę powiedzieć tak, że każdy przerzut trwa, każde podłączenie trwa, więc y, to ci mogę od siebie powiedzieć, nie?
Rozumiem. Ty chcesz?
Że
To jest fajne. To nic nie było, to myślę, że to robi. Czy ja nagrywałem? Nagrywałem chyba.
Nie, w ogóle nie myśli światem. To mi się wydaje.
Nie no, Dawid, Dawid dobiegł w ogóle. Możesz to powiedzieć w sumie do filmu.
Że?
No, że, że widać różnicę, że tutaj on bardziej myśli kadrami i akcją właśnie taką ślubną niż...
No. Tak, tak.
Bez cukru! Bez cukru! Chyba mam konwencję. Jeszcze raz, bez cukru! Bez cukru! Tak jest. Witaminy? Witaminy! Bez cukru! No to dobra, super. No jest... Nie wiem, czy to jest dobra koncepcja, ale jak ma być grubo, to nawet się zbłaźnimy, zobaczymy, nie? Patrzyłem ten punkcik. Jedno ujęcie zepsułem, bo po prostu nie nagrywało się. To klasyczny błąd amatora.
Zdarza się.
Ty wiesz co, zrobimy takie ujęcie?
trzydzieści trzy minuty. Fajne te ujęcia, podobają mi się. Też inne spojrzenie. E, inna ta potrzeba takiej pracy z aktorem. Fajne to jest.
Chciałem tylko wtrącić, że jeżeli nie masz motywacji i ćwiczysz na siłowni i chcesz tę motywację zdobyć, to nie czytaj książek.
No.
Zamów filmowca, który będzie cię nagrywał i masz taką motywację, masz tak mindset ustawiony, że naprawdę nie trzeba nic więcej.
O. Tylko to będzie wtedy najdroższy trener personalny na świecie.
Tak.
Ale będą efekty.
I ewentualnie oświetleniowca możesz sobie do tego <laughs> dobrać.
Jak tam się macie?
Czemu Monika? Tak na koniec?
No bo właśnie robimy tą scenę otwierającą na końcu, bo tak jakoś uznałem, że chyba będzie lepiej, jak już jest Michał spocony, zmęczony trochę.
I tu wolisz dwóch aktorów, tak?
Tutaj wolę dwóch.
Okej.
Wolę, żeby byli we dwójkę.
Taka konwencja, tak?
Taka konwencja i taka scenka, tak, że tutaj właśnie Monika podaje tego izotonika, no nie? Tylko chcę właśnie z wami omówić, co powiedzieć, jak powiedzieć, żeby to jakoś w miarę fajnie wyszło, nie?
Hmm.
Mhm.
Ale się spociłem trochę, kurde, bo trochę, trochę skaczemy po tej siłce i ta godzina leci szybciej niż myślałem.
No.
Michale, czy możesz na chwilkę podejść? Czy nagrywacie coś?
Nie, nie, Michał jest do twojej dyspozycji.
Michale, mogę zrobimy takie ujęcie?
To ty coś mów, ja ci powiem, czy dobre. O, to tak się umówmy.
Zrobimy takie ujęcie, że... Bo tu będzie taki spotlight, taka, taka wiesz, takie jedno, jedno światełko. Ja będę jakby przed tym światłem i ty w te światło wchodzisz jakby do, do Michała, patrzysz w kamerę, nie? Tak jakby do niego, on jest kamerą i ty podchodzisz y, z tym izotonikiem i po prostu, wiesz, mi w kamerę, spróbuj tego i musisz coś chyba sprzedać też, no że bez... Siadasz, jeszcze raz. Kurde, jeszcze.
To ujęcie, co będziemy gasić?
Tak. No, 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 tak, tak. Włącza światło na siłce. Tylko sorry, wiesz co, jeszcze nie, bo jeszcze będzie montaż, reakcja, otworzenie butelki i tak dalej.
Okej.
A na, na finał to ujęcie zrobimy, wiesz, na koniec chyba.
Już gotowy na następnego uczestnika i nie mogę się doczekać, co mi zgotuje, a wydaje mi się, że najciekawsze produkty zostały na koniec. I tam serio może kolega, który przyjedzie, serio będzie mógł się wykazać. Siły zbieram i jedziemy dalej, ale no tutaj tak na pewno najbardziej dynamicznie było i tak ciągle coś się działo, bo pod limitem byliśmy. Trochę mnie wykończył, trochę mnie wykończył, ale to dobrze, ale po to tu w końcu jest. I widzę tak jakby wizję tutaj pełną, wydaje mi się, że to serio dobrze później odda. To tak mi się wydaje, że to serio może być do tej pory mój osobisty faworyt, tak powiem. No, no, naprawdę.
O, mocno.
Dlatego, ponieważ korzystaliśmy w pełni z infrastruktury siłowni, bo u chłopaków wcześniej ta siłownia się przewijała, ale widać, że nie byli aż tak tą siłownią, to u pierwszego uczestnika nie czułem tego takiego animuszu, a tutaj rzeczywiście była ta pikanteria dosypana, widać to było.
Jesteśmy już po trzecim uczestniku. E, ja na pewno, ale widzę, że też członkowie ekipy już tak spanko, spanko wjechało. Uuu. Więc się tutaj boostujemy, a boosterów mamy na e, miejscu dużo. E, no tutaj było tak e, sporo takiego trochę chaosu
Lubię, wiesz, taki chaos i taką pracę w takim chaosie, nie?
kontrolowanego. Na pewno zupełnie inaczej niż dotychczas. No i faktycznie najmniejsze doświadczenie w takiej współpracy ze światłem i trochę wyobraźni oświetleniowej. Jednak na ten moment z całej trójki drugi uczestnik największe doświadczenie widać w tym miał, a może taką wyobraźnię po prostu i się nie bał. A to jest ważne tutaj po prostu, bo miejsc jest dużo, można tu duże rzeczy zrobić. Moim zdaniem nie trzeba dużo czasu tracić nawet, tylko proste setupy i, i by się dało zrobić. Eee, I tutaj była walka do końca, do ostatniej sekundy.
Nie?
Że, że każdy inaczej?
Każdy całkowicie inaczej. To może być.
O, ciekawe.
Może być dla jury.
No.
Nie, nie lada zagadka.
Jakby zero. A przepraszam, może ktoś mógłby strzelić fota, w, w, fociszcze? Tym, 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 tym? Tak? Tak, no dobrze. Zróbmy kilka, co? Jedno?
Tak, tak, no, no.
Ostatni operator przed nami. E, godzina, proszę Państwa, szesnasta pięćdziesiąt, więc idziemy gigantycznie z planem. E, nie spodziewaliśmy się, że będzie tak równiutko. Czy ja jestem zdziwiony? Jestem bardzo zdziwiony, bo na razie każdy z trzech dał popis zupełnie innego podejścia i to jest mega inspirujące. Zobaczymy, co pokaże czwarty.
To, to kurwa mi ktoś do tego dał. Tu. Ja i tak wyciągnąłem. Co do chuja?
To taki gratis.
Że o, o konwencję aż tak się nie martwię, tylko bardziej się martwię, wiesz, o...
Okej.
Znaczy, no dobra, martwię się o konwencję trochę, no.
Tak?
Trochę, że...
Zaczynasz przekminiać po prostu.
Zaczynam przekminiać, co ja tam mam i tak, wiesz... Zdarzyło mi się, wiesz, myśl, myślałem, że nagrywam, a nie nagrywam, albo wiesz, widziałem w kadrze, że jeszcze ostrości gdzieś tam nie mam, ale wiesz, starałem się, bo to też na tych obiektywach nie pracuję.
Mhm.
Musiałem to sobie wyczuć tak w trakcie, wiesz, na gorąco, tam ta, ta godzinka to, to wiesz, ogień, nie?
Mhm. Mało, mało, no.
Mało, żeby ten...
Trochę tak.
Stresik.
Odrobinę.
Odrobinę.
Myślę, że, że będzie, będzie pikować.
Okej. A domyślasz się, w jakim miejscu się znajdujesz?
Małe.
Na ten moment, na ten moment nie chcę, nie chcę strzelić gafy, nie, na razie jeszcze nic nie mówię.
Okej, czyli nie mówisz, nie strzelasz w jakim miejscu jest.
Znaczy no pewnie jakieś, nie wiem, studio albo po prostu jakaś, no jest pogłos, więc to jest jakieś duże miejsce, hala
Okej. To jest duże miejsce.
Podpowiedź.
Tak.
jakaś, coś takiego.
Tak.
Okej.
Tartak pod Warszawą.
<laughs> Dobre, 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 dobre.
A w sumie blisko do, do nazwy klienta, który, dla którego będziesz. To jesteś gotowy, żeby poznać miejsce, w którym się znajdujemy?
Tak, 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 tak.
No to...
Dobra, i tutaj te ustawienia nie są w ogóle tymi ustawieniami. Co ja mogę tu pozmieniać?
Wiesz co, bo jesteś manualem.
Tubki LEDowe. Generalnie bardziej na zasadzie działamy, mówisz mi co gdzie dać, nie mogę ci za bardzo podpowiadać.
Dobra, a czy ewentualnie na przykład... Dobra. W sensie bardziej chodzi mi o zestawienie ćwiczeń, tak żeby na przykład było spoko, żeby to wyglądało, nie? Czyli na przykład, nie wiem, jakaś ławeczka i nie wiem, jakieś hantelki.
Hmm? Okej, że...
Przykładowo, że emocje.
Jesteś pierwszym gimbalarzem.
I nikt softboxa nie ubrał.
Tak?
No. Tak, muszę jeszcze...
Jak to założyć?
Tutaj górą, tu lewa ręka.
Tu?
No.
No, o tu tak?
Nie, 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 ty prawą ręką zostawiasz.
No. No, tu.
Wystartuje timer i już masz godzinę.
Czemu tutaj pięć minut jest? Ja nie chcę pięć minut. Gafem. Dawid! Dawid!
Tutaj, tutaj.
Wjeżdżam.
Już to...
Oj,
Godzina osiemnasta osiemnaście. Jesteśmy w pełnej ciemności, bo ostatni uczestnik stwierdził, że tak będzie lepiej dla nas wszystkich, bo jesteśmy już strasznie zmęczeni i brzydcy. Ja jestem ciekawy, bo minęło dwadzieścia minut. No, a na razie żaden shot jeszcze nie został położony. No, niewiele czasu, a dużo pracy.
E, Michał po mojemu trochę wpadł w taki sprzętowy problem, że chyba ten gimbal go bardziej ogranicza niż mu daje korzyść. A po prostu widzimy już po czasie, że mało tych ujęć jest. A to trzeba trochę za ciosem lecieć, ale może nas szokuje.
Na, na coś takiego?
Coś tam robił, no?
Okej. Okay. Generalnie w tym układzie, jak nie wiesz co robić, to lepiej by było na jasno dorzucić tylko kontrę, bo coś, żeby coś podświetlić i wystarczyłoby. Bo w ciemności, jak nie znasz się na świetle, to jest kurwa katastrofa. To, że robisz pod światło albo ze światłem, to ci niewiele pomoże.
Z maszyna do focus pullingu.
No ej, pompujemy fokus. No. Słuchajcie, ostatni uczestnik, softbox, najniższy klucz dzisiaj. A, i jeden z uczestników, który chyba tak mocno uwagę zwraca na sam produkt, pokazanie produktu jako stojący produkt w jakiejś tam aranżacji. To jest fajne, to jest ciekawe i też ten gimbal, dużo jazdy, dużo moim zdaniem walki z tym gimbalem, ale to się może przełożyć na ciekawe efekty. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie. No i się dzieje. Ten czas ucieka, już mamy zaledwie szesnaście minut do końca. To już się myślę zaczną za niedługo robić nerwy.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Eee, kurwa, kto ty jesteś, skąd przyjechałeś i co robiłeś?
Siemano, jestem Maciej.
No, to wszystko powoduje jakieś takie emocje, energię.
Oddech na planie.
Powiem tak, e, stary nie powinien iść do kibla na planie, bo go blokuje na dłuższy czas i to nie swoją obecnością, tylko tym, co się dzieje po planie.
Srogo. Ale...
No i słuchajcie, oficjalnie koniec zdjęć na dzisiaj, godzina dwudziesta osiemnaście, jesteśmy tutaj od ósmej trzydzieści, więc e, piękna dniówka pykła. No i co mam powiedzieć, no wszystko widzieliście, więc wpadajcie na odcinek, który też już jest opublikowany na YouTubie, żeby obejrzeć jakby cały ten odcinek taki, jeżeli z niego nie wpadliście tutaj, to to koniecznie zróbcie.
Obejrzyjcie wszystkie prace od uczestników. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku, który już za tydzień, czyli na making ofie z najlepszego montażysty tym razem, którego dla ciekawostka kręcimy jutro, więc dzisiaj mamy dwudziestą, pewnie po dwudziestej drugiej będziemy w hotelu, a jutro już ósma rano lecimy dalej do salonu Lantre, więc sprawdzajcie również ten odcinek. Dzięki za ten cały making of, napiszcie komentarze, co uważacie o takich inicjatywach, no i mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki, że byliście. Ciao.